Jestem z banku i przyszedłem po wasze pieniądze.
Okej. A jak ma pan na imię?
Moje imię? Mam na imię... Mam bardzo dźwięczne imię, które łatwo zapamiętać. Jurek. Jarek!
Macho, proszę, zachowuj się. Tak nie wolno.
Dzięki, życzę wam miłego dnia.
Hej, chwila, moment. Oszukałeś mnie! Macho, pilnuj restauracji. Zaraz wracam. Najpierw hełm. Jetpack gotowy. System sterowania działa. I leci super rakieta!
A, co to za ptak? O, poleciał sobie. A gdzie niby jest? Hej, to mój skradziony łup!
Chodźcie, pieski, chodźcie do cioci.
Przetłumaczyłam im na psi to, co mówiłaś.
No bierz te obroże!
Dlaczego ja? Bułka z masłem, no pewnie. Będziemy bogate, no jasne. A! Obiecanki, cacanki.
To dziwne. Dlaczego wyciąg chodzi, skoro nie ma zimy? No i mamy odpowiedź.
Ten mały buldog jest prawdziwym superbohaterem.
Macho! <laughs> Tak się cieszę, że nic ci nie jest. Później mi podziękujesz. A teraz musimy złapać te złodziejki.
Jest!
W nogi!
Ostrożnie, jestem delikatna.
Zabieram was na małą przejażdżkę.
Okej.
To nie fair!
Powiem sierżantowi Kawce, żeby was odebrał na dole. Super rakieta wkracza do akcji.
Kto to jest? Pewnie jacyś strasznie wygłodniali klienci. Sorki, zamknięte!
Tak, złodzieju, w imieniu super rakiety!
Nie miałaś rezerwacji.
Ua!
Super Rakieto, wszystko okej?
Tak, co tu zrobić, żeby nam nie zwiał? Zatrzymaj pojazd!
O?
Oddawaj naszą książkę z przepisami.
Mam lepszy pomysł.
Przekonasz się, dlaczego nazywają mnie genialnym szefem! Bo świetnie wybijam patelnią! Ha, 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 ha! Mam jeszcze spory zapas pocisków, więc najlepiej od razu się poddaj.
Za nic! Patrol naziemny, widzę przepisnik, ale nie dam rady go zabrać w locie.
Zaraz za tunelem tory się rozdzielają. Możesz skierować food trucka na boczny tor.
Dobry pomysł. Chwila. Jaki tunel? Wow!
Ha! Zgubiłem ją! A?
O nie, niemożliwe. Czyli jednak?
Ua!
Jestem blisko zwrotnicy, ale nadjeżdża pociąg. Co mam robić?
Widzisz dźwignię? Musisz ją popchnąć do przodu. Dzięki temu samochód zjedzie na drugi tor. Teraz pociągnij dźwignię z powrotem, szybko!
Patrol naziemny, nie mówiłeś mi, że te tory się kończą.
O, ups, nie zauważyłem.
Nie zabierzesz mi tego przepiśnika!
On nie jest twój, a ja nie próbuję go zabrać, tylko cię uratować.
A! Rajuniu!
Super Rakieto, wszystko okej?
Jasne, naziemny. I mam tego gagatka. Powiedz sierżantowi Kawce, żeby przyjechał pod Bulldog Cafe.
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają Twoje ulubione seriale.